Jeżeli chcesz poznać trasy egzaminacyjne w Legnicy, chcesz zobaczyć, jak realizuje się zadania egzaminacyjne na egzaminie na prawo jazdy, zapraszam Cię serdecznie do obejrzenia tego materiału, w którym pojeździmy za samochodami egzaminacyjnymi. Przed nami są dwa samochody egzaminacyjne. My wybierzemy sobie, no właśnie, który, ten bliższy czy ten dalszy. Pojedźmy za tym dalszym. Ten, który skręca w lewo, będzie wykonywał proste zadania, o których w innych trasach egzaminacyjnych już wielokrotnie e, mówiłem, które pokazywałem. My sobie wybierzemy ten pojazd. Zbliżamy się do przejazdu kolejowego, znak stop, zatrzymanie, następnie upewnienie się, czy nie nadjeżdża pociąg. Po lewej stronie lustro, zaglądamy tu również za górkę z lewej strony. Nie ma problemu, możemy jechać. Uważaj, nie rozpędzaj się, bo tu jest cały czas trzydzieści, ograniczenie prędkości, ono obowiązuje. Dopiero z chwilą minięcia tego znaku będzie można przycisnąć. I tu warto, żeby kandydat docisnął, chyba że miał polecenie do skrętu. A późny ten kierunkowskaz. Kierunkowskaz trzeba pokazać zawczasu i wyraźnie zasygnalizować zamiar wykonania manewru. Zwróć uwagę na prawe lusterko, bo jedziemy przez drogę dla rowerów i tutaj jest szansa, że w tej chwili przy tak wolnej jeździe jakiś rowerzysta będzie chciał przejechać przez ten przejazd. Mamy obowiązek mu ustąpić oczywiście. Tak samo jak i pieszym po skręcie, ale z nimi jest zawsze mniejszy kłopot, bo pieszych widać, oni są zwykle blisko przejścia, ale rowerzysta może się nagle pojawić z dużej odległości, bo będzie jechał szybko i będzie uzurpował sobie swoje prawa, będzie chciał przejechać przez przejazd rowerowy, mając pierwszeństwo. Ty musisz mu ustąpić, więc naprawdę głowa musi pracować na boki, zaglądamy. Jedziemy dalej. Podskakuje ten samochód egzaminacyjny, bo straszne dziury są. A ja sobie tą dziurę ominę. Mogę, lewy pas jest wolny. To zgodnie z zasadami zmiany pasa ruchu najpierw na lewy pas, potem na prawy ominąłem. Troszeczkę lepiej, troszeczkę bezpieczniej. E, mniejsza eksploatacja pojazdu. Jeśli to zrobisz na egzaminie, na pewno egzaminator doceni tą inwencję, że dbasz również o bezpieczeństwo pojazdu, jego stan techniczny. Sygnał czerwony, warunkowy z zieloną strzałką, to znaczy, że mogę jechać? Nie, muszę się zatrzymać, bo czerwony. Oceniam sytuację, sprawdzam, czy jeszcze nadal się świeci ta strzałka, bo to bardzo ważne. Pieszych nie ma, rowerzystów żadnych i na drodze z pierwszeństwem również daleko samochód. Mogę kontynuować. Już widzimy, że kandydat skręca w lewo, zatem lewy kierunkowskaz i artykuł dwudziesty drugi. Zbliżam się do osi jezdni dwukierunkowej. Wracając jeszcze do sygnału warunkowego. Oczywiście trzeba pilnować tej zielonej strzałki, bo wiedz, że sygnał warunkowy, zielona strzałka pozwalająca na skręt, będąca razem z sygnałem czerwonym, może się zapalić i gasić wielokrotnie w trybie jednego świecenia czerwonego światła.
Zdarzają się takie przerwania egzaminu, gdzie kandydat dojechał do sygnalizatora, zatrzymał na czerwonym, a potem ruszył, bo nie zauważył, że zgasła strzałka. I zadanie parkowanie prostopadłe po prawej stronie kandydat wykonuje. Och, troszkę topornie to wyszło. My sobie również takie zadanie zrobimy. Najpierw próg zwalniający tylko pokonamy. Znajdziemy miejsce. Tu jest brama, więc nie można. Egzaminator nie wskaże w bramie, ale tu jest świetne miejsce, więc sobie wjeżdżam i wykonuję dokładnie to samo zadanie. Kryteria oceny. Po pierwsze, zgodnie z przepisami, w miejscu wyznaczonym, jeśli jest, i możliwość wysiadania po obu stronach pojazdu. Kandydat wyjechał już z miejsca postojowego. Chyba będzie poprawka, bo tak nie za ładnie tam wjechał, troszkę krzywo. Być może za chwilę znajdzie egzaminator mu następne miejsce do wykonania. Tak, już widać, że zagląda, eee, bo jednak z prawego siedzenia trochę trudniej jest zobaczyć miejsce postojowe, więc my wyjeżdżamy. Wyjeżdżając z zatrzymania tego rodzaju jesteśmy włączającym się do ruchu, bo zatrzymanie nie wynikało z warunków i przepisów ruchu drogowego, tylko z naszej własnej inicjatywy. No jednak nie zdecydował się egzaminator na parkowanie, widocznie nie było miejsca odpowiedniego, ale jest jeszcze mnóstwo czasu. Z całą pewnością zrobi ten manewr jeszcze. To zadanie będzie do zrobienia. Pamiętaj, że jest ograniczenie do dwudziestu. Właśnie się skończyło, bo z lewej skrzyżowanie, ale znowu dwudziestka i ona obowiązuje od miejsca ustawienia znaku drogowego. Nie tylko do progu, nie tylko na progu, ale zgodnie z zasadami obowiązywania znaków zakazu. A więc tu cały czas jest dwudziestka aż do skrzyżowania. I po lewej mamy skrzyżowanie. I tu teoretycznie jest pięćdziesiątka, tylko po co się rozpędzać, jak za chwilę znowu dwudziestka? Za to trzeba się zająć zmianą pasa ruchu. Lewe lusterko sprawdzam, zmiana pasa, bo przecież nie mogę kontynuować, bo bym otarł biały pojazd. I powrót na swój pas ruchu. I cały czas te do dwudziestu prędkość utrzymuję. Trzeba tą dyscyplinę mieć. Próg zwalniający przed progiem troszkę zwalniamy, na progu nie hamujemy, chyba że jest to hamowanie awaryjne. Przy tej prędkości trudno mówić o hamowaniu awaryjnym, ale zawsze przed progiem, przed progiem zwalniającym zmniejszasz prędkość, na progu albo się przetaczamy, a nawet można ciut gazu dodać, odciążyć przednią oś, wtedy jest o wiele bezpieczniej. Kandydat wykonał przed chwilą, jak widziałeś, zadanie zawracanie na skrzyżowaniu i my również. Z przeciwka nic nie jedzie. Głębokim, dużym łukiem musimy to zrobić, żeby się zmieścić. Tu też z podporządkowanej nic nie wyjeżdża, natomiast i tak musiałby nam ustąpić kierujący, bo on wyjeżdża z podporządkowanej. Gdyby to była sytuacja równorzędna, wtedy my byśmy mu ustąpili, ale w tej sytuacji on miał ustąpić nam.
No i tak się, można powiedzieć, wleczemy. Ale zarządca drogi tak tutaj ustawił oznakowanie, tego oczekuje od kierowców, zatem trzeba tak zrobić. Dohamuję, sprzęgiełko, jedynka, cyk, powolutku jedną nogą, chyt, tylna, cyk i pojechali. I cały czas do dwudziestu, nie było skrzyżowania, cały czas obowiązuje ten zakaz. Za chwilę będzie skrzyżowanie z prawej strony, droga jednokierunkowa, właściwie wyjazd z niej, a więc jest skrzyżowanie, natomiast znowu ograniczenie prędkości do dwudziestu. Coś tam samochód egzaminacyjny stanął, bo z przodu stanęły samochody. Czy nie może, nie może ominąć? Co tam się dzieje, nie wiemy. Podjedziemy bliżej, będziemy wiedzieli. I cały czas dwudziestka obowiązuje. I tu się kończy, bo jest skrzyżowanie. I kolejny raz poprawka tego zadania egzaminacyjnego, parkowania. Jak widać, najwyraźniej nie było ono wykonane prawidłowo. Będzie musiał kandydat poprawić to zadanie. Co my zrobimy? My też spróbujemy, jeśli znajdziemy miejsce, chociaż tu widać dużo samochodów parkuje, najwyraźniej zrezygnował egzaminator. Ma też do tego prawo, skoro no, samochód zajął miejsce, które zaplanował sobie egzaminator do zadania, tobie tego zadania, czy tobie, temu kandydatowi, to ma prawo zrezygnować. Powie ci, rezygnujemy, jedziemy dalej, w innym miejscu zrobimy to zadanie i wszystko jest ok. Ustąp pierwszeństwa, ale zwróć uwagę, od lewej strony dość szybko mogą tu zajechać samochody, bo jest tak szeroko. Tam dość szybko jadą, chociaż mają ograniczenie, ale różnie to bywa. I jesteśmy według znaków gdzie? Na drodze jednokierunkowej. Jest bardzo szeroka ta droga. Ile tu jest pasów ruchu? No, gdyby się ktoś uparł, to znalazłby tu trzy pasy ruchu. Bo pas ruchu to każdy z podłużnych pasów jezdni wystarczający do ruchu jednego rzędu pojazdów. Uwaga na przejście. Z lewej strony Toyota zaparkowana tuż przy samym przejściu, może jakieś dziecko zasłonić. Wracam jeszcze raz do definicji pasa ruchu. Każdy z podłużnych pasów jezdni wystarczający do ruchu jednego rzędu pojazdów wielośladowych, oznaczona lub nieoznaczona znakami drogowymi. Co za tym idzie? Jeśli obok siebie zmieszczą się tu trzy pojazdy i będą mogły jechać, będą trzy pasy. Więc gdybyśmy jechali troszeczkę mniejszym samochodem, na przykład typu Smart, i drugi Smart by nas chciał tu wyprzedzić, to by się zmieścił, a więc byłyby trzy pasy ruchu. No bo trzeci to jest ten, gdzie zaparkowane są samochody. Na skrzyżowaniu w lewo kandydat, a więc i my zmieniamy pas ruchu, bo kierujący skręcając w lewo zbliża się do lewej krawędzi. Nie, nie w lewo, w prawo pojechali. To ja zmieniam pas ruchu z powrotem. Byłem przekonany, że pojechali w lewo, oni pojechali w prawo. Dobrze. Uwaga, strefa trzydzieści.
I co? Skrzyżowanie, jakie tu jest oznakowanie? Nie ma żadnego, a więc ustąpienie pierwszeństwa z prawej strony. My pojedziemy w lewo. No i, i tyle naszego egzaminu. Tyle z tej trasy egzaminacyjnej. Ale nie przejmuj się. Trasy egzaminacyjne, które znajdziesz na naszym portalu, są generalnie pełne. Jeśli nawet nam czasami samochód egzaminacyjny uciekł, to go odnajdujemy. A jeśli nie, to też się świat nie wali. Kończymy ten, te egzaminy zgodnie jakby z doświadczeniem i programem egzaminu. Pokazujemy wszystkie miejsca, które, w których się możesz znaleźć podczas egzaminu, jakie czynności trzeba wykonać, aby prawidłowo wykonać zadania egzaminacyjne. Ustąpienie pierwszeństwa, ważniejsze niż gadanie. Na skrzyżowaniu w prawo. Znowu ustąpienie pierwszeństwa z lewej, ale i zaglądam już po skręcie, czy nie ma żadnych pieszych. Ok. Zatem wracając, zapraszam Cię serdecznie do oglądania tras egzaminacyjnych, które dla Ciebie przygotowaliśmy. Tu w Legnicy zrobiliśmy ich kilkadziesiąt. Jeździliśmy za kilkadziesiąt, za kilkudziesięcioma egzaminami, w których obserwowaliśmy, którędy jeżdżą egzaminatorzy, w których miejscach, jakie zadania wykonują, jakie są prawidłowe kryteria egzaminu i prawidłowe polecenia. O tym mówimy również w trakcie programu, w trakcie tych tras, w trakcie nagrań. Zapraszam Cię do oglądania ich dlatego, że po pierwsze będziesz wiedział, którymi trasami jeżdżą egzaminy, najczęściej co Cię może na nich spotkać. Będziesz wiedział, jakie zadania egzaminacyjne są realizowane w których miejscach i jak prawidłowo te zadania wykonywać. Warto też zwrócić uwagę na to, że możesz nasze filmy oglądać niezliczoną ilość razy. Każdy film możesz zatrzymać, możesz cofnąć, możesz wielokrotnie obejrzeć każdy materiał w okresie funkcjonowania Twojego konta. Zapraszam Cię serdecznie do ich oglądania. Pamiętaj, że za tą cenę, którą zapłacisz za dostęp do materiałów, masz nieograniczony dostęp, co powoduje, że no, w cenie około jednej godziny jazdy z instruktorem, jazdy praktycznej, możesz wielokrotnie, wielokrotnie jeździć po Legnicy, możesz oglądać różne sytuacje, zetkniesz się z bardzo różnymi nietypowymi zachowaniami kierowców na drodze, zobaczysz błędy kandydatów, jakie popełnili w swoim egzaminie, zobaczysz wiele przerwań egzaminów i przyczyn i, i przerwań tych egzaminów.
decyzji negatywnych egzaminatorów, ale zobaczysz też wiele egzaminów zakończonych sukcesem. Dlatego zapraszam Cię serdecznie do oglądania tych materiałów. Oprócz tego masz dostęp nieograniczony do zamkniętej grupy facebookowej, na których, na której udzielamy wszystkim uczestnikom porad, ewentualne wyjaśnienie trudniejszych zawiłości. To jest yy, taka rzecz, która należy się Tobie jako uczestnikowi yy, naszego projektu, jako osobie korzystającej z naszego serwisu Jazda Legnica. Zapraszam Cię serdecznie. Cześć.